Witam serdecznie, jesteśmy przy ogromnym polu nawłociowym. To otóż pole może mieć pięć hektarów nawet lub więcej. Jestem już na górze, tak? Już podjechałem po tą moją górę. Jesteśmy na górze, jest pełno pszczół. Jest pełno pszczół, słuchajcie. Jedna koło drugiej, mógłby je zbierać normalnie do słoika. Tyle jest pszczół. I to całe pole nawłoci jest obklejone. Widzę, że te pszczoły naprawdę, naprawdę idą jak burza. Zobaczymy, co zbierają, tak? Bo to też jest ważne. Zbierają, ja widzę, bardziej nektarowo. Chociaż ta ma tu pyłek. Ma tu pyłek. Ciekawe, jak to jest, prawda? Czy pszczoła jednocześnie pozbiera i pyłek, i nektar? Tu jest, widzę, starsza jakaś pszczoła, trochę bardziej wyślizgana. Raczej widzę, że węszy, węszy języczkiem, tak? Tu jest pszczoła, też węszy. Ale przed chwilą widziałem pszczołę, która miała na obnóżach, a raczej tym języczkiem lizała. Więc to jest zastanawiające po samej obserwacji, prawda? Ja os-, o, tu jest bardzo stara pszczoła, już skrzydła poszarpane. Tu są pszczoły. Tak, tam jest duża pszczoła. Nie? Oglądamy różne pszczoły. Tak. O, ta na przykład. Ta na przykład, ja nie wiem, czy jej nie widziałem przed chwilą. Tu latająca pszczoła, ona ma właśnie pyłek na sobie i zbiera też języczkiem. Niekoniecznie tylko i wyłącznie non stop się otrzepując, prawda? Ale jest też opcja, że ona po prostu zbiera pokarm w międzyczasie, żeby sama miał się najeść. <clears throat> Tak, bo to też jest taka opcja. Pszczoły to ja wydaje mi się, że to nie są głupie stworzenia. One doskonale wiedzą, co robią na tych kwiatach. I przebierają sobie to. Tak. Być może taka pszczoła, która trochę ukula pyłku, nagle stwierdzi, że o, jest nektar. Więc dozbiera sobie nektar. Może być. A wtedy y, pyłku ma mniej na nogach, tak? Na obnóżach. No i pszczoły naprawdę dzielnie pędzą po nawłoci. I jeszcze widzę, że nawłoć jedna jest już starsza, a druga jeszcze jest taka, że kwitnie i one różnie, tak? Jak cień i tak dalej, i tak dalej, ale widzę, że na takim polu jak to, to właśnie nawłoć pięknie, pięknie daje coś pszczołom, bo jest naprawdę ich ogrom, ogrom tych pszczół jest. I to było to wszystko i życzę miłego dnia.